W poprzednim odcinku ta świnka przypadkiem znalazła się na weselu i rzecz jasna też przypadkiem się tam upił. Niestety nie powiem wam, co było po tym, ale aktualnie znajduje się w jakimś ciemnym miejscu. E, przeklęty kac. Gdzie ja jestem? Okay, the last week and the end world of Todai. Wait a minute, look, what is going in the swamp? Oh gosh, I something lands in the movie. It's be a Russian spy. What? A Russian spy? But how me at the store? Well, I don't know. I just have to ask him. Excuse me, are you Russian spy? Teraz muszę wam powiedzieć pewien fakt. Tata świnka wcale nie jest takim orłem z angielskiego, jak wmawia to dzieciom. Yy, yes. Oh my gosh, it's the Russian spy! We have to stop him! Wait, don't stop him! What if he have gun? Excuse me, do you have weapon with you? Eee, yes. Mother of God, his army, win to boys! Po chwili tata świnka został sam. Hmm, co się właściwie stało? E, a tak. Ale mili panowie, pomogą wrócić do domu. Zostaw suba, bo do Wielkanocy planuję dobić sześć tysięcy.